Często pytacie, no ale co z natłuszczaniem skóry? No bo kąpiel to jedno, ale czy ja muszę natłuszczać skórę mojego dziecka? Pamiętajcie, że skóra waszego dziecka w pierwszych dobach może się łuszczyć, może łuszczyć się naskórek, może ona się przesuszać. To jest jak najbardziej fizjologia, ponieważ ta skóra waszego dziecka musi się zmienić z tej, która była w brzuchu mamy, do tej, która będzie tutaj. Tutaj na tym naszym świecie, nie? I ona się łuszczy trochę jak taka skóra węża, można by było porównać. I taką skórę możemy natłuszczać dodatkowo, na przykład olejkiem ze słodkich migdałów po kąpieli, ale pamiętajcie, że ona musi się i tak do końca złuszczyć. Więc my ją natłuszczamy po to, żeby jakby ta skóra nie ciągnęła dziecka, było mu po prostu przyjemniej, ale ona musi się do końca po prostu złuszczyć. Tak, najczęściej te przesuszenia występują na dłoniach, na stopach, na brzuszku, tutaj pod żeberkami, więc tam szczególnie wtedy nakładamy dużą warstwę tłustego kremu bądź właśnie olejku ze słodkich migdałów.